Pan tworzy program spotkania. My jesteśmy dla pana. Nie my panu mamy kartkę wręczać, jak to było 50 lat temu i masz pan według punktów postępować.
99,9.
Poparcie. Tak robią do tej pory, kochany. To ty masz teraz, my jesteśmy dla ciebie. Ty masz stworzyć program nam, jak spotkanie ma przebiegać. Ile pytań zadasz, ile czasu nam zajmiesz? Proszę bardzo. Bo to pan powinien rządzić miastem, a ja jako prezydent powinienem pana słuchać i wykonywać pana polecenia.
Tak, do prezydenta nie ma dojścia, bo...
A jak nie ma dojścia? Musi być.
Ale chwileczkę, do obecnego nie ma, bo trzeba się zapytać. Na gębę popatrzył, bo jest spieprzaj.
Ja odpowiem z chęcią na wszystkie zadane pytania podczas tego spotkania, ale prosiłbym może, byśmy zaczęli od Ani, żeby dwa słowa chociaż pokrótce powiedziała o sobie, żeby Państwo zapoznali się z osobą kandydatki na radną właśnie z okręgu numer 2. A później, jeżeli się już przedstawimy, będziemy prosić Państwa o pytania. Jeżeli ich nie będzie, zacznę mówić o naszym programie i o tym, co chcemy zrobić we Włocławku. Jakimi chcemy być radnymi, jakim chcę być prezydentem. Także poproszę Anię o zabranie głosu.
Dzień dobry Państwu. Państwo pozwolą, że usiądę, będzie mi też wygodniej mówić. Nazywam się Anna Fornalewicz, mam 32 lata. Z zawodu jestem artystą plastykiem. Pracuję aktualnie w salonie sukien ślubnych. Postanowiłam kandydować na radną, ponieważ chciałabym zmienić coś w tym mieście, ale chciałam to zmienić w ten sposób, że wysłucham Państwa i wyjdę wszystkim problemom naprzeciw.
Dzień dobry, nazywam się Marta Izabela Małkowska, mam 34 lata, jestem mężatką, mam dwójkę dzieci, córkę 11-letnią, syna 5-letniego, mieszkam na ulicy Płockiej, więc problemy są mi znajome mieszkańców. Dlaczego zdecydowałam się na współpracę z panem Jackiem Lebiedzińskim i na startowanie do Rady Miasta Włocławek razem z Komitetem Wyborczym Wyborców Mieszkańcy Włocławka? Taką główną przesłanką była wspólna wizja i idea młodego Włocławka. Chcę z czystym sumieniem obudzić się rano i powiedzieć: Włocławek, jestem u siebie.
Nazywam się Łukasz Durma, jestem studentem trzeciego roku zarządzania w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Włocławku. Zamierzam kandydować na radnego, ponieważ jestem młodym, ambitnym człowiekiem oraz młodym. Mam 22 lata.
W samorządzie studenckim pełnię rolę przewodniczącego. Jestem działaczem organizacji pozarządowych.
Nazywam się Aneta Kubiak, będę startowała z tego okręgu do Rady Miasta. To też może usiądę i powiem coś więcej. Jestem z zawodu filologiem, skończyłam filologię angielską. Mam jedno dziecko. Mieszkam na Zawiślu.
Ciepłownia, kotłownia na Zazamczu, która się wydzieliła z MPEC-u od 2009 roku, od maja nie podniosła ceny za gigadżula.
Tak.
Nasza ciepłownia podnosi co roku. Czy ktoś się zastanawiał, czy to jest niegospodarność w tym przedsiębiorstwie, rozrzutność, czy okradanie 3/4 miasta, mieszkańców miasta?
Prezydent Pałucki wydał rozporządzenie, w którym zabrania przekazywania miastu, czyli znowuż panu, tak zwanej dywidendy z takich spółek. Spółka miejska zarabia na pańskim cieple, zarabia na wszystkich mieszkańcach Włocławka. Spółka miejska, a to jest spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, wypracowuje zysk. Wypracowuje pewien zysk. Musicie państwo wiedzieć, że ten zysk przeznaczany jest z wolą, wykorzystywany tylko z wolą prezesa danej jednostki, danej spółki.
Danej spółki.
On wtedy decyduje, czy zatrudnić kolegę Andrzeja Pałuckiego dodatkowo, czy zatrudnić dzisiaj w formie, co jest karygodne, uważam, radny Rady Miasta Krzysztof Kukucki, który jest zatrudniony na stanowisku zastępcy zastępcy kierownika, czyli funkcja typowo partyjna stworzona dla niego, odbiera wynagrodzenie w kwocie ponad 6 tysięcy złotych miesięcznie.
I najwięcej ma co dzień do powiedzenia w telewizji.
Teraz, no, pomijam to, tak, ale wie pan, gdzie są te pieniądze, tak? Ja też się zastanawiam. Tych funkcji stworzonych, fikcyjnych jest naprawdę mnóstwo. Czy prezes potrzebuje dwóch zastępców jako prezes? Nie. Czy każda spółka miejska potrzebuje radę nadzorczą, proszę pana?
Nie.
Moim pomysłem już 4 lata temu było wprowadzenie, zorganizowanie w ten sposób, że będzie jedna rada nadzorcza składająca się z 3 osób, która dopilnuje każdej jednej spółki miejskiej. Po co jest 5 czy 4 rady nadzorcze? Po co one się spotykają raz w miesiącu?
Żeby kasę brać.
Zrobię wszystko, proszę pana. Powiedziałem, w ciągu 12 miesięcy w tym mieście mają spaść stawki za ciepło, za śmieci i za wodę, bo znam, jakie pieniądze są wydawane i przeznaczane na, nie wiem, tak zwane fanaberie. Proszę pana, dzisiaj pan był pewnie na festynie być może spółek miejskich, które zorganizowały festyn. Jeżeli nie, no to takie festyny są przez spółki miejskie organizowane. Czy nam potrzeba, proszę pana, darmowej grochówki? Nie. Pan potrzebuje mieć 50 czy 80 zł w portfelu więcej. To pan sobie takich grochówek 6 kupi czy 7, ale wtedy, kiedy pan będzie chciał.
Śmieci są karygodne. Wysokość stawki śmieciowej jest naprawdę wysoka. Dzisiaj popatrzcie Państwo na całą Polskę. Wszyscy prezydenci obniżają stawki. Wszyscy, ale nie nas. Nie nasz. Dlaczego? Dlaczego 7 zł panu dodatkowo robota doszła jeszcze segregacji, ja się pytam. 7 czy 8 zł. Dzisiaj jest 12. Mówi pan o cieple. Dlaczego spółdzielnia mieszkaniowa? Proszę mi też to powiedzieć, bo nie wiem, czy pan to wie. Spółdzielnia mieszkaniowa przed wprowadzeniem ustawy śmieciowej miała własny transport odbioru odpadów komunalnych.
Tak.
Zupełnie inna firma, Saniko się nie dotykała do tego. I wszyscy na południu mieli 8,50 czy 8,70.
Wiem.
Spółdzielnia Zazamcze miała 6,30 za pojemnik.
Tak jest.
Spółdzielnia Zazamcze, jeżeli ma sama doprowadza sobie ciepło, ma dużo tańsze, tak? Gdyby spółdzielnia, podejrzewam, miała wodociągi, też by miała tańszą wodę.
2,40.
Wie pan, rozrost partyjny jest tak gigantyczny w tym mieście, że głowa boli. My mamy informacje tego typu, że jesteśmy największym płatnikiem jako miasto składek do Sojuszu Lewicy Demokratycznej w Warszawie. Proszę pana, my utrzymujemy po części Leszka Millera. Zastanawiam się, proszę pana, pomysł sztandarowy przystani na Wiśle. Proszę mi wierzyć, że koszty budowy tej przystani już w 2000... Proszę pana, 2008 rok, drodzy państwo, są to ceny materiałów budowlanych jedne z najwyższych w Polsce, ceny, które osiągnęły. Ja budowałem wtedy, ja kostkę Suporexu kupowałem po 16 zł w 2008 roku. Dzisiaj ją kupuję po 7. I w 2008 przystań przy Zgłowiączce i przystań na ulicy Płockiej. Też macie przecież państwo z dzielnicy niedaleko, żeby ją zobaczyć. Nie wiem, czy kto w ogóle tam był. No bo po co, tak? Myślę, że jachtów... No ja nie mam przyjaciół, którzy mają jachty, tak? Którzy by tam cumowali. Ale przystań jedna i przystań druga to jest koszt 20 milionów, proszę państwa. 20 milionów zapisane jest w kosztorysie. Co się stało w 2010 i 2011 roku, że przystań jedna i przystań druga kosztowały 42 miliony? Gdzie jest 22 miliony? Znajdziemy te pieniądze, proszę mi wierzyć. Znajdziemy te pieniądze, żeby mieszkańcom żyło się łatwiej. Tak jak ja ostatnio powiedziałem, może dla kogoś jest nieważne 20, 30 czy 50 zł w kieszeni, ale ja myślę, że o to chodzi, żeby żyć w normalnym mieście, normalnie zarządzanym i żeby jak najwięcej pieniędzy zostało w portfelu.
Ja Państwu jeszcze coś powiem. To, co Pan powiedział,
Tak, co zrobi?
tą pływającą scenę, którą nam
Tak.
Tak, o.
wybudowano za 2,5 miliona,
A widziałem, jak obsrana jest.
Po co to?
to nieważne, proszę pana, ona jest, ja widziałem na jeziorach, na normalnym jeziorze, za 1 600 000 wybudowany taki piękny kompleks pomostów z basenami takimi letnimi i z całą, powiedzmy, z taką sceną, ale na stałe, nie pływającą, do przedstawień, do teatrów, do spotkań za 1 600 000 złotych.
Tak, widziałem.
Obiekt, proszę Państwa, sześcio-, siedmiokrotnie, ośmio nawet krotnie większy od naszej pływającej sceny za 2,5 miliona złotych.
Większy.
Ja nie wiem, my budujemy, proszę mi wierzyć, dlatego w nas się gotuje wszystko, bo my budujemy najdrożej w Polsce.
U nas jest najdrożej.
Nie ma takich obiektów w Polsce jak we Włocławku za tak potężne pieniądze. Nikt w Polsce, ja przejrzałem naprawdę wszystko, nikt w Polsce za 40 milionów nie przeprowadził takiego remontu jak u nas na stadionie.
A
Za 40 milionów ludzie budują hale.
to jest bunkier.
Piękne, zadaszone hale.
To jest bunkier.
W środku.
Jest.
Mamy szkołę podstawową numer 2, gimnazjum numer 2. Jest to jedyny obiekt, proszę pana, w tej dzielnicy, nasze dzieciaki tam się bawią. Wieczorami jest bandyctwo, proszę pana, szkoła jest zamykana, brak kontroli, co na tym boisku są cuda. Więc ja kiedyś wnioskowałem, proszę pana, żeby tam dać ochronę, ewentualnie dodatkowo, proszę pana, pracownika, który by zajął się nawet nocne dyżury, proszę pana, porobić monitoring, żeby, proszę pana, usprawnić, żeby nie było tego bandyctwa, tego naprawdę, wie pana, strach przejść przez wieczorem przez boisko, picie i tak dalej.
W godzinach nocnych? Patologii, tak? Tak.
Więc proszę pana, powiedziano mi, że no, nie ma szkoła pieniędzy, nie dostaje. Jeśli będzie pan prezydentem, bym wnioskował tutaj do pana, żeby, proszę pana, zwiększyć budżet, proszę pana, na szkolnictwo, ale nie w zakresie dla nauczyciela, tylko, proszę pana, dla bezpieczeństwa tej danej szkoły, dla dodatkowych, proszę pana, pracowników, którzy zajęliby się, proszę pana, pilnowaniem, chociażby pilnowaniem, bo nasza straż miejska nie przyjedzie.
O, to już jest oddzielny temat.
Wiem.
Tak.
Przepraszam najmocniej, tylko tyle.
Dobrze, a teraz ja może.
Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Bardzo proszę.
Bardzo się cieszymy, że pan raczył nas odwiedzić, bo wielu mieszkańców ma naprawdę problemy po tej dzielnicy chodzić. Wszystkie inne osiedla naprawdę są zadbane ulice, są zadbane chodniki. Proszę zobaczyć, jak wygląda centrum osiedla naszego, nawet ulica Ostrowska. Od Pałacu Bursztynowego ludzie lubią spacerować. Kawałeczek tam jest położony chodnika. Resztę to jest w ogóle dziury są, że na wsi nawet takich dziur nie ma. Proszę zobaczyć, żeby to było konkretne. Druga strona, ludzie prowadzą dzieci do przystanku autobusowego końcowego. Proszę zobaczyć, jak wygląda tam chodnik. Jeden po przeciwnej stronie drugi. To jest nie do wybaczenia po prostu. To jest naprawdę straszne widowisko, żeby na osiedlu W centrum osiedla, żeby takie chodniki były. Panie się przewracają, ludzie się starsi przewracają, więc naprawdę prosimy o kontrolę, zobaczyć, jak wyglądają w centralnej części osiedla chodniki. To jest nasza naprawdę wielka prośba, bo dzieci po prostu się też przewracają, matki z wózeczkami idą i jak to wygląda?
Proszę, tak.
Nie umią nawet iść tą ulicą.
Proszę mi wierzyć, że mówię, ja znam ten temat i jestem, wie pani co, ja jestem w szoku, ponieważ jeżeli się nie mylę, chyba prezesem był długie lata pan Rosiński, tak?
Tak, tak.
I jakby te obowiązki też spoczywały na nim, tak?
Tak.
Dzisiaj powiedzmy, on zna, on jest wgryziony w temat dokładnie.
Tak. Tak.
Zajmując stanowisko tyle lat radnego, czy powiedzmy te wysokie naprawdę funkcje, będąc przy władzy, to co zrobiono z osiedlem Kazimierza Wielkiego, przepraszam, ale no woła o pomstę do nieba. Stać się właścicielem.
Ale to naprawdę jest ogromna prośba mieszkańców, żeby zająć się wizytówką tego osiedla, żeby to osiedle piękniało, bo naprawdę, a przede wszystkim chodniki, to już mnie nurtuje to bardzo.
My tylko umiemy zabrukować miasto, zabrukowaliśmy.
Ale to naprawdę, żeby coś zrobić, żeby te chodniki od Pałacu Bursztynowego położyli tam kawałek chodnika,
I za drogie miliony.
Proszę mi wierzyć, ja nie wiem dlaczego tak zaniedbano Kazimierza Wielkiego.
jest. A dalej nie ma.
Nie wiem. Nie wiem, kto się tu zemścił.
No więc właśnie o to chodzi.
Kto normalnie się mści na tym osiedlu.
Ale proszę bardzo zobaczyć, skontrolować, jak te chodniki wyglądają. Do przystanku autobusowego dzieci pełno idzie, przewracają się studentami.
Proszę pani, chciałem, chciałem, doprowadziłem do spotkania. Przyjechali niemieccy inwestorzy, chcieli u państwa na Kazimierza Wielkiego, a następnie na ulicy Płockiej postawić zakład produkcyjny, zatrudniający około 60 osób. Nie znaleźliśmy działki, proszę pani. Proszę mi teraz wytłumaczyć, dlaczego w mieście jest...
Tam nie było wolnej działki?
Wszystkie są sprzedane, proszę pana, a właściciel jest praktycznie jeden. Sobie sami odpowiedzcie, kto jest właścicielem.
No to wiadomo.
Rozszablowane, nie sprzedane, chciałeś pan powiedzieć.
Kto jest właścicielem wszystkich terenów praktycznie wolnych na waszym osiedlu. Ulica Barska, wszystko sprzedane. Tam widzicie puste, zaniedbane działki. Wszystko sprzedane. Niemiec chciał płacić po 500 zł za metr kwadratowy.
Nie dokończył pan słowa.
Nie sprzedano. Nie sprzedano. I teraz pomyślcie, czy nie ma specjalnej blokady w mieście, że ktoś zgromadził taką dużą ilość terenów, żeby nie było konkurencji?
Zgadzam się.
To pan powie, to
Żeby kasę robić. To my wiemy o tym. To pan mówi dobrze.
Kto jest właścicielem, wie pan, no myślę, że wszyscy na... To jest kandydat, wasz kandydat tutaj na osiedlu od 20 paru lat, tak?
Ale tak.
Ale tak jak zaniedbane to osiedle, czy na południu, czy na Zazamczu, chodniczki ładne, obsadzone trawniki są drzewami.
I zostaje radnym.
Tu nie ma, tu na dziko.
Nie mieliście,
A dla obywatela się nic nie robi.
moim zdaniem przez 20 lat nie było normalnego radnego z tej dzielnicy. Nie było. Przykro mi tak powiedzieć, bo mówię, Idę na południe, idę na Zazamcze, widzę, tak? Widzę chodniki, widzę ewentualnie ulicę, widzę to, co się dzieje.
Jakąś pracę.
Tutaj to tak jak po macoszemu, by ktoś traktował to.
A tu po macoszemu, bo co mieszkańcy wsadzą, to jest.
Ja, proszę pani, nie potrafię tutaj, jak prowadziłem firmę, jeździłem, powiedzmy, wykonywać remonty na tym osiedlu, ja się bałem, ulica Żytnia i numer i nie wiedziałem. 2 godziny szukania adresu. Tak ktoś idiotycznie pomyślał nawet o rozpisaniu adresów na tym osiedlu. Taką numerację bloków nawet nadał.
Tak, tak. Ale o miasto się nie...
W sumie zaniedbany jest cały Włocławek, bo jadąc do Płocka czy do Torunia, to widać różnice straszne między miastami.
Jakby Włocławek.
Mówię, my jakbyśmy zostali, wie pan, gdzieś naprawdę z tyłu, no.
Tak, jak ściana wschodnia.
Jakby może ja powiedziałbym jeszcze chwileczkę tylko powiem.
Z zatrudnieniem i w ogóle z wyglądem miasta.
Parkować.
Tumska już się raz zarwała. I mówię wam, Tumska się zarwie jeszcze raz. Ponieważ cała instalacja wewnętrzna jest do wymiany. I jak będziecie szli na Starym Mieście, zwróćcie uwagę na najgłupszy pomysł, jaki tylko mógł wpaść inżynierowi, który to projektował, a Pałuckiemu, który to zatwierdził, że ulica Tumska i wszystkie ulice, które są wyremontowane na Starym Mieście, nie mają krawężników. Woda, która leci, deszczówka, która spływa, spływa prosto do piwnic, kamienic i nieruchomości.
To wszystko podjedzie do sklepu.
I to ta woda deszczówka również zalewa kościół Świętego Jana.
Tak.
Bo takie coś było już.
Tak, tak, był zalany.
My jako miasto będziemy płacić tak potężne odszkodowania, że z torbami pójdziemy za właśnie pomysły brukowania wszystkiego za wszelką cenę.